Muzycznie początek trochę taki vibe jakiejś preselekcji ze wschodu. Nie wiem, Litwa, Łotwa, coś takiego. Słuchając wersji studyjnej potencjał jest. Coś wiecie, jakaś kawa, batoniki, te sprawy. Ale z kolei wchodzi w głowę. Nie wiem, co tu można byłoby zrobić, żeby to nie było po prostu nudne. Ale wydaje mi się, że to chyba nie do końca jest ta impreza, po prostu. Cześć wszystkim, z tej strony Miechulec, a dziś na warsztat biorę utwór Marien Can't Hide. O samej wokalistce w środowisku fanów Eurowizji narosło sporo plotek, ich dzisiaj nie będę komentował, zajmiemy się głównie muzyką. Oczywiście Marien możemy kojarzyć m.in. z Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu w 2022 roku. Wzięła udział w koncercie premier i zajęła tam niestety ostatnie 10. miejsce. W tych premierach w ogóle zdarzyła się cudowna rzecz, bo uczestniczyła m.in. Sonia Maselik, która również bierze udział w tegorocznej edycji polskich preselekcji, a wygrała je Karolina Lizer z utworem Czysta Woda, który oczywiście kojarzymy, znamy właśnie z polskich preselekcji. Inna sprawa, że ta premiera premierą w ogóle nie była, bo to był jej czwarty czy piąty miesiąc funkcjonowania tej piosenki, tak więc no, just Opole. Ale dzisiaj nie Opole nam w głowie, tylko oczywiście Eurowizja, polskie preselekcje. A więc przechodzimy już pędem susem do oczywiście Marien i jej utworu Can't Hide. Ale zanim reakcję, to oczywiście przypominam o subskrybowaniu mojego kanału. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, czyli jesteś w tej grupie 3/4 osób, które oglądają mój kanał, moje filmy, ale nie subskrybują go, no to koniecznie warto to zmienić i zachęcam Cię do tego, a więc łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i lecimy oczywiście z tematem dalej. A jeżeli bardzo kochasz Eurowizję i chcesz być na bieżąco z różnego rodzaju ciekawostkami i newsami, to zachęcam Cię do obserwacji moich mediów społecznościowych.
Hey, will it be a good day that we finally sit and talk to figure out what's bothering us?
No hejka! <laughs> Tak, zdecydowanie jest to dobry dzień. Muzycznie początek trochę taki vibe jakiejś preselekcji ze wschodu.
I can see you're not okay.
Nie wiem, Litwa, Łotwa, coś takiego.
Is there something I could do to make you feel a bit alright? We're different, so different. Think we lost the spark in us.
Okej, przyjemne, ale na razie mnie nie powala.
You're different, not the same. Let me bring us back.
Wyciszenie, okej. I teraz moc w refrenie.
It's easier. Put my trust in strangers.
Nie wiem, refren totalnie mi zaleciał jakąś reklamą, że dałbym tę piosenkę do reklamy.
When I fall so far, I can always hide.
Nie wiem, może nie Kinder Bueno, ale
It's easier, but when my heart's in danger,
coś wiecie, jakaś kawa, batoniki, te sprawy.
I can't hide from myself. Hey, you know how I love you so much.
Ale ładne. A, może to dlatego, że te wizualizacje jakoś tak mi przypominają reklamę. Nie wiem.
Lately I've been singing like the stars miss the sun.
I się sugeruję tym, co widzę, a nie tym, co słyszę? Ma to sens?
Hey, it's time for us to Drinking and focus on the things that always meant the most to us.
Jest okej, ale no właśnie, w porównaniu do innych piosenek z preselekcji, no jednak trochę odstaje.
So different. We lost the spark in us, not the same.
Chociaż myślę, że też ma swoich zwolenników ta piosenka.
I will bring us back. Loving someone
Dla mnie to jest mało sceniczne. Nie czuję, że to będzie jakiś, wiecie, wybitny występ. Nie wiem, co tu można byłoby zrobić, żeby to nie było po prostu nudne.
always hide. Loving someone
It's easier. Ale z kolei wchodzi w głowę. Jest to zapamiętywalne. To nie jest tak, że to jest jakaś bardzo nudna, słaba propozycja. Nie, ale wydaje mi się, że to chyba nie do końca jest ta impreza, po prostu. Że właśnie bardziej reklama, bardziej radio,
easier.
może jakiś serial. I to też bardziej dla nastolatków z motywem, nie wiem, jakiegoś chóru albo z motywem występowania na scenie.
Oh, loving someone is easier, but when my heart's in danger, call
It's easier. Fajny na pewno bridge, że jest taki, wiecie, stłumiony.
myself.
I koniec. Okej. Czyli jednak takie wyciszenie na koniec. Myślałem, że będzie jeszcze ostatnia taka petarda refrenu i już taki najmocniejszy refren na koniec. No właśnie. Nie wiem, jak to oceniać, powiem szczerze, bo moim zdaniem, tak jak powiedziałem, to nie jest piosenka na tę imprezę. Ogólnie jest przyjemna, ale w starciu z innymi propozycjami, no to faktycznie gdzieś tam nie jest jakoś super wysoko na mojej liście. Ale jestem bardzo ciekawy, jak Marien zaśpiewa na żywo, bo tutaj wydaje się, że ta piosenka jest jednak delikatnie wymagająca. Natomiast to, co mogę powiedzieć, że to jest bardzo pozytywna dziewczyna, że ona jest w tym miejscu, w którym chce być. Mam nadzieję, że będzie bawić się tymi preselekcjami, bo to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. Wiecie, no oczywiście, że wiadomo, że każdy, kto bierze udział w tych preselekcjach i też jest na różnym etapie swojej kariery, ci, którzy już są, wiecie, nie wiem, 10 lat na rynku muzycznym albo 5 lat, mają ze sobą jakieś wielkie hity, no to wiadomo, że oni mierzą bardzo wysoko i w sumie ta Eurowizja to jest dla nich taka przepustka, trampolina do tego, żeby powrócić na te pierwsze miejsca, więc myślę, że są po prostu bardzo zdeterminowani i bardzo chcą pojechać na tę Eurowizję. Natomiast nie wiem, jak jest z Marien. Ja na jej miejscu bym bardziej właśnie zdobywał doświadczenie, celował w to, żeby wystąpić, pokazać się w telewizji, bo jednak telewizja traktuje bardzo selektywnie polski rynek muzyczny i jest wielu utalentowanych twórców, którzy albo pojawiają się w telewizji na chwilę przy okazji jakichś talent show i potem nie są w stanie powrócić do tej telewizji, nie są w stanie się przebić, bo po prostu ta konkurencja jest tak duża, albo w ogóle nie mają szansy zaistnieć w telewizji, a istnieją na przykład w internecie, bo internet jest taką też platformą do odkrywania nowych talentów muzycznych.
Tak więc fajnie, że ona jest, fajnie, że będzie mogła czerpać z tego i mam nadzieję, że jak najwięcej po prostu wyciągnie dla siebie. Słuchając wersji studyjnej potencjał jest, aczkolwiek dla mnie ten utwór nie jest po prostu najmocniejszym. Też wydaje mi się, że za kilka lat możemy Marien odkryć w zupełnie innej wersji, z bardziej autorskim, może bardziej, wiecie, oryginalnym materiałem. No, takich piosenek jak ta trochę już było w preselekcjach w różnych krajach, stąd może dlatego też ona mnie jakoś tak po prostu nie ujmuje, ale trzymam mocno kciuki, życzę powodzenia i wierzę, że to będzie po prostu te preselekcje, to będzie przede wszystkim dobra zabawa, fajna, cenna lekcja, a jaki będzie wynik, no to oczywiście my wszyscy o tym zadecydujemy, możemy głosować na Marien 14 lutego. Jestem ciekawy, co sądzisz o tej piosence, oceń utwór w skali od 0 do 10 punktów i koniecznie zostaw subskrypcję i łapkę w górę. A jeżeli nie obserwujesz mnie jeszcze w innych mediach społecznościowych, to zachęcam, bo ostatnio bardzo dużo się dzieje. To by było na tyle. Widzimy się niebawem w kolejnych reakcjach, czy to z cyklu preselekcyjnego, czy już eurowizyjnego, ale wiele emocji jeszcze przed nami. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!